Zdrada. Jaki jest jeden warunek, pod którym warto próbować odbudowy związku?
Zdrada bywa sygnałem, jak bardzo nam źle, ale nie odchodzimy, tylko zdradzamy, bo jednak mamy ogromne uczucia, nadzieję i łudzenie się, że może być lepiej, ale z frustracji, z nieszczęścia, z bezsilności, z odrzucenia idziemy dokonać czynów złych w takim rozumieniu samobiczowania się. Czyli my nie chcemy utrzymywać relacji z drugą osobą, ale chcemy przeżyć coś strasznego, żeby jakby sobie zrobić przykrość. E, są takie zdrady, które są takim samobiczowaniem, takim okaleczaniem się, okaleczaniem związku. Wtedy, jeżeli to do nas dotrze, jak najbardziej trzeba jakby zobaczyć, czy tego związku nie da się uratować.
Narcyzm versus pewność siebie. Jakie jest rozróżnienie?
Osoba pewna siebie jest asertywna, ma wysokie poczucie własnej wartości, niczego nikomu nie musi udowadniać i nie szuka poklasku. Narcyz potrzebuje publiczności, mądrzenia się i wywyższenia.
Dziesięciominutowy rytuał codzienny, który wzmacnia bliskość.
Przytulanie, przytulanie, dotykanie, głaskanie, żartowanie sobie razem, wzajemne rozśmieszanie siebie, nawet łaskotanie, ale bez przesady, na tyle, na ile jest to akceptowalne z drugiej strony.
Z jakiej jednej rzeczy pary najczęściej powinny zrezygnować, żeby wzmocnić relację?
Z dyskutowania o kilku rzeczach naraz, do konkretu, do jednego tematu. Natomiast my, jak już się odpalamy, to nie wiadomo w pewnym momencie, o czym my rozmawiamy.